Oho, pojawiła się świąteczna mapa w Bloonsach, także zobaczmy, o co tutaj chodzi. Mamy także nowy tryb, za którego wygranie dostanę aż 200 dolarów. Zobaczymy, czy się uda. I uwaga, mapa prezentuje się naprawdę ładnie. Mamy choinkę, mamy tutaj elfa małego, jakieś sanie się pojawiły i mamy bossa, który pojawi się za 20 rund. Don't try to open him. Aha, czyli nie próbuj go otworzyć, on tego nie lubi i prawdopodobnie siebie zaatakuje. To jest bardzo dziwne. Mamy coś takiego jak gift menu. I można sobie wybrać Gift of Giving, ok, Festive Spirit, dobra, czyli mamy drzewko, mamy 25 giftów. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, o co tutaj chodzi. Co się stanie, jeżeli kliknę A? Czyli potrzebuję po prostu więcej prezentów, a prezenty pewnie będę zdobywał za pomocą, no właśnie, uuu, drzewko, jest choinka, potężna, <laughs> potężna choinka. Może ta właśnie choinka będzie generowała mi tutaj właśnie to. Mamy także jakiegoś elfa, Builder Spirit. O kurczę, ej, nie, ja nie sądziłem, że to będzie takie rozbudowane, także witam serdecznie w tym spóźnionym, lekko świątecznym odcinku. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że <laughs> jestem troszkę spóźniony, ale to też no właśnie jest związane ze świętami i rzeczywiście dostaję za to 3 gifty. Witaj z powrotem, Flothar. Aha, właśnie, bo rok temu możliwe, że ten mod też był opublikowany, ale na pewno nie był tak dobrze zrobiony jak tutaj. I chwila, co ja powinienem postawić? Mamy tą małpkę dziwną, Candy Cane Monkey. A, tylko że ile to kosztuje? 3000 kosztuje piąty tier? 2000 i 2700. Dobra, nie spodziewałem się, że to będzie takie tanie, ale tutaj less heavy present. The present become lighter, allowing to a bit more attack speed, better vision, gift making. Dobra, czyli będzie po prostu, jeżeli ta małpka nie będzie atakowała, ten elf, to on będzie generował mi kasę, a wydaje mi się, że ja potrzebuję tutaj dość dużo kasy, także skupię się na samym początku po prostu na postawieniu jak największej ilości po prostu tutaj tych małpek. O, czekaj, a gdzie ja mogę? A, tutaj mogę postawić. Byłem przekonany, że coś się po prostu tutaj popsuło, także 45 giftów właśnie zostało wydanych. Pyk, a nie, nie mogę tego zrobić. Elfy mogą robić gifty i atakować za ciebie. To będą naprawdę bardzo tacy pomocni pomocnicy. Tak można chyba powiedzieć, prawda? Tylko czekaj, bo ja nie widzę. A, ja mam 25 giftów. O kurczę, jakieś nowe balony są tutaj? Tak, czekoladowe. Co to za dźwięk? Dobra, i widzę, że niektóre balony się już przebijają. Wiecie co? Wezmę sobie tak, szybsze strzelanie, to na pewno się przyda. Kolejny jakiś balon się pojawił, który jest przy okazji prezentem. Ja pierdzie... O kurczę, Krampus. <laughs> Dobra, dziwne rzeczy się tutaj dzieją. Szczerze, nie spodziewałem się, że to będzie aż takie chaotyczne. Byłem przekonany, że no, po prostu mamy nowego bossa i tak naprawdę to tyle. A okazuje się, że nie. The present become lighter, allowing for bit more attack speed. Tylko ja bym chciał, zanim do tego przejdziemy, to ja bym chciał więcej po prostu tych prezentów, żebym mógł wygenerować sobie jeszcze więcej prezentów. W tym sensie chcę mieć prezenty, żeby stawiać kolejne małpki i te małpki, żeby mi generowały kolejne prezenty. O to właśnie mi chodziło. Czekajcie, gift making, czyli potrzebujemy ciebie na trzecim tierze. Ile mamy prezentów? 63, 66. Na razie nic nie powinno się przebić.
Zwłaszcza jak postawiłem druida. No powiedzmy sobie, druid tutaj będzie bardzo, bardzo dobrym wyborem i jak widzicie, na dole są dialogi. Ja przyznam szczerze, że jakby nie zwracam na to uwagi, no bo tu chodzi o to, że mamy Mikołaja, tego dobrego, i mamy tego Krampusa, czyli złego. Więc jeżeli chcecie, to sobie po prostu to tłumaczcie. W ogóle z tym DLC nowym do Bloonsów, tam się okazało, że tłumaczenie rzeczywiście było robione przez jakiś chat GPT, bo widziałem screenka na Reddicie, gdzie po prostu zamiast dialogu powiedzmy, to było, czy na pewno chcesz wygenerować to w całości, bo mogę się coś tam pomylić, lepiej, żeby generować to jakby fragmentami, bo po prostu ktoś przekleił tekst, żeby, no, <laughs> żeby go przetłumaczyć. No to takie średnie to jest. Dobra, weźmiemy sobie targowisko, żeby coś mi już tam generowało. Ile mamy bananów? Znaczy tych, gift making. Czy wy będziecie robiły naprawdę prezenty? Mam nadzieję, że tak. I stawiam sobie od razu kolejnego. Chociaż nie wiem, czy to jest dobre. O, pojawił się jakiś Moab! Dziwny. <laughs> Ale czekaj, czy to jest zwykły Moab, <laughs> którego miałem, czy nie? Jejku, to jest, dobra, Christmas tree. Mogę mieć tylko jedną choinkę taką. W sumie to ma sens, nie? Że można mieć jedną choinkę. Przeklikajmy sobie te dialogi, bo jednak chcę wiedzieć, co się to po prostu tutaj będzie działo. I postawię chyba sobie najbardziej OP combo, czyli bierzemy sobie raz, dwa, trzy i alchemika do tego dostawimy. Czyli raz, dwa i okej, trzeciego już nie można. Dobra, dawać mi. Ej, może ja nie powinienem ich stawiać tutaj w tym miejscu, bo one mimo wszystko będą mi przecież generować, znaczy one też będą atakowały. A teraz ja po prostu nic nie mogę z nimi zrobić, w tym sensie one są, wiecie, na końcu tego toru. O, i z tego co widzę, boss pojawi się już za jedną rundę, także gift making, don't mind me, just coming through. A, mamy całkowicie normalne prezenty. Dobra. O, myślałem, że prezent Bluny mogą być takie. Aha, on jest rzeczywiście bardzo duży. Ty, <laughs> ej, ty na razie chyba nie ma problemu, żeby go zbić, tak mi się zdaje. Dobra, weźmiemy sobie Bloonjitsu, żeby troszeczkę szybciej to szło. Ile mamy prezentu? Ech, nie widzę tego, kurde. Ta waluta powinna być w troszeczkę innym miejscu. Dobra, ale mamy. Mamy kolejną rzecz, także kolejna małpka została postawiona i został on pokonany? Ej, to było bardzo jakby. O, czekaj! Kolejny boss pojawił się na 40 rundzie. Aha, albo za 40 rund. Tylko że widzę tutaj balona, takiego, który mi się bardzo nie podoba. I uwaga, czy on sprawi? Okej, nie przebiło się nic, także jest na razie w porządku. Przepraszam, że ten odcinek jest trochę chaotyczny, nawet bardzo chaotyczny bym powiedział. Ale mówię, ja się spodziewałem, że będzie po prostu boss, do którego mam się przygotować, a tutaj mamy dialogi, mamy jakieś nowe małpki, mamy jakieś inne rzeczy. Dobra, teraz sobie tego elfa postawię. A, nie mogę tutaj postawić niestety. No to w tym miejscu będziesz, elfie. I mamy 530 prezentów. Okej, dużo, bardzo dużo. I od razu sobie to kupimy. The Elf Monkey, aha, czyli kupujemy lepszy papier do pakowania prezentów, przez to po prostu będziemy więcej kasy generowali. I rzeczywiście to działa. The Elf Monkey get paid of the round bonus. 150 giftów co każdą rundę będziemy dostawali i to kosztuje 2400. No to zanim do tego przejdziemy, no to wiecie, trzeba by było. O nie, Elf Elder, jakiś starszy elf się teraz pojawił, który gada mi jakieś rzeczy, które mnie totalnie <laughs> nie interesują. Jejku, to jest mod, który, wiecie, opiera się na fabule.
A ja tą fabułę po prostu przeklikuję. No ale jest jak jest, za 14, a za 14 rund pojawi się ten boss, czyli zaszła mała zmiana, pewnie wytłumaczona jakoś tam ze względów fabularnych i chyba pozbieram sobie na kolejnym, czekaj, mamy 35 giftów, mamy jaki bałwana? <laughs> No dobra, jak mamy bałwana, to ja sobie wezmę go, postawię wszędzie, bo pewnie na tych małpkach będzie się to wszystko opierało, wiecie, tak naprawdę to, co stawiam te zwykłe małpki, no to nie ma znaczenia. Znaczenie mają właśnie te lepsze małpki i potrzebujemy 360 prezentów. Czekaj, czy one mi też generują? Nie. Gift menu, właśnie, bo tutaj mamy coś takiego. All towers are in festive mood for the duration. Ok, czyli 3 rundy i zyskujemy większy zasięg oraz attack speed. Dobra, Gift of Giving. Dajemy losowej wieżyczce prezent, dając jej ekstra zasięg i ekstra, ekstra attack speed. Aha, dobra. No to wiecie co? Na razie tego nie potrzebuję. Na razie muszę się skupić, żeby moje, chciałem powiedzieć, moje małpki, moje elfy mi po prostu pomagały na tyle, żeby generować jak najwięcej po prostu tutaj tych prezentów i postawimy chyba sobie zaraz kolejnego. Właśnie, ja nawet nie sprawdziłem innych drzewek. Czyli mamy pięciotonowy młot, czyli uderza wszystkie bluny, powodując, że będą zestunowane na 10 sekund. Ale czekaj, bo ja mam tutaj kasę normalną i to kosztuje naprawdę 4000 tych giftów. Zaraz w sumie to możemy sprawdzić sobie, pyk. I na przykład tutaj. Aha, rzeczywiście to kosztuje gifty. No to na razie muszę się tak czy siak skupić po prostu na kupnie jak największej ilości tych prezentów. To jest tak jak z farmami na bossach, nie? No one <laughs> nie są tutaj niezbędne i chwila, czy coś jeszcze? Nie, nie mamy żadnej innej małpki, która się pojawiła tutaj. Dobra, 360 giftów i weźmiemy, okej, sobie to kupimy. Tutaj weźmiemy szybsze rzucanie, czemu nie? I czekaj, all sub towers within a range created by Engineer Monkeys, Elf Monkeys, attack faster. Dobra, weźmiemy sobie szybsze rzucanie i od razu stawiamy kolejną małpkę. Better gift making. Potrzebujemy 85 tych prezentów. I za 3 rundy mamy tego bossa, także zobaczmy, czy to, co tutaj zrobiłem, wystarczy, żeby go pokonać. Bo mam wrażenie, że czegoś nie zrobiłem, coś, co powinienem. I na przykład tą rzeczą na pewno było niewydanie kasy, którą tutaj miałem. I tak, właśnie kupiłem piąty tier. Permanentny napój nie, chyba tego nie potrzebujemy. Oho, zobaczmy. Jeszcze maga bym sobie gdzieś tutaj postawił. Czekaj. My mu zadajemy obrażenia, ale jednocześnie nie zadajemy mu tych obrażeń? Czemu to tak wolno spada? Nie, chyba tak nie powinno być. 754. Chwila, czy mamy tutaj informację? Alone Krampus will see after I smoke you. Dobra, mamy kolejnego bossa, tylko problem z tym jest taki, że zobaczcie, że mu bardzo, ale to bardzo wolno spada HP. Chyba że ja muszę... Toy Mortar. Aha, czyli może ja muszę na przykład zadawać temu bossowi obrażenia tylko i wyłącznie, znaczy te małpki, które tutaj są, czyli te elfy, one mogą zadawać obrażenia, a <laughs> reszta nie będzie mogła tego robić. Ja pierdzielę, nie, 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 nie. 450 giftów, ile ja mam teraz? A, niestety tego nie widać, bo znowu jest to ten... Jest to ukryte, no i nie mogę tego kupić, czyli najprawdopodobniej będę musiał to powtórzyć i skupić się na tej 40. rundzie, na bossie, i wiecie, postawić po prostu więcej tych małpek, które atakują, bo ninja, mimo tego, że widzicie, że on coś tam bije, no to bardzo, bardzo mało HP zbija i jestem prawie pewien, że to ten elf głównie tutaj robi te obrażenia. I zaraz się przekonamy, czy miałem rację, czy on miał się przebić. Nie, czyli o to tutaj chodziło. Także ja to resetuję, postawmy jeszcze raz to drzewo, znaczy tą choinkę, no i miejmy nadzieję, że tym razem pójdzie trochę lepiej. No i teraz powinno iść od razu, od razu lepiej, bo zobaczcie, postawiłem sobie, uwaga, czwarty tier, który zadaje naprawdę bardzo dużo obrażeń, ale ważniejsze jest to, że moje elfy nie są już ulepszone na czwarty tier, tylko wszystkie zatrzymałem sobie na trzecim tierze. No i dzięki temu, jak widzicie, udało się to zrobić. Czy odblokowała się jakaś nowa rzecz? No dobra, boss został pokonany, to jest najważniejsze i czy pojawi się zaraz kolejny? Nie mam pojęcia, bo zniknęła tutaj ta rzecz. No potrzebowałem paru prób, żeby to ogarnąć. O kurde, i mamy nowy typ balloonów. Dobra, Lorda Glewi sobie tutaj weźmiemy i będę musiał na pewno postawić tą małpkę, o której kompletnie zapomniałem, <laughs> że coś takiego jest. Także jedna, druga i trzecia będą w tym miejscu na samym początku. Zobaczmy, bo one chyba, z tego co tutaj jest napisane, Candy Type Bloon, czyli zadajemy dwukrotnie zwiększone obrażenia no, w stronę cukierkowych balonów. To są zamrożone bluny, a nie właśnie cukierkowe, ale niech będzie. Dobra, mamy 51 gift menu. Na razie z tego nie będę korzystał. Zobaczymy, czy uda mi się dalej przejść. Dobra robota, pokonałeś tego elfa. A, bo to jest jakaś starczyzna. Nigdy nie... Po prostu, no on coś tam sobie gada. <laughs> Niech sobie gada, ja tutaj się po prostu zajmę tym bossem, ale rzeczywiście, no zobacz na to od razu, jak to bije. Kurde, wystarczyło postawić ten czwarty tier, a i to kosztuje 5000. No to jest bardzo, bardzo duże end of day bonus. To by było spoko, żeby uzbierać sobie na to 2400 giftów, tylko wydaje mi się, że na razie i tak muszę się skupić na jeszcze większym farmieniu. I właśnie dostałem informację o kolejnym bossie, że jest zrobiony z czekolady i jest bardzo irytujący, ponieważ za każdym razem, gdy zbijemy mu jego czaszkę, będzie stunował pobliskie wieże. Może jest coś, co mógłbym zrobić, na przykład, żeby moje wieże nie były zestunowane. Może wypić milk bucket? Czekaj, że mleko będziemy pili? <laughs> Dobra, no będę musiał sobie z nim poradzić. Aha, no dobra. I znowu mi dokładnie tą samą informację <laughs> przekazał. Może po prostu gościu... Czekaj. Trzy razy dostałem tą samą informację, że ej, ten boss jest zrobiony z czekolady. Jakby spokojnie, gro, ja już rozumiem, że ten boss jest zrobiony z czekolady i muszę się na niego przygotować. Na razie idzie to całkiem spoko, jeżeli chodzi o to generowanie, ale wydaje mi się, że powinienem już zacząć sobie ulepszać tutaj te małpki, bo one będą... Czekaj, on jest zrobiony z czekolady, a on zadaje Candy Type Bloon. Dobra, no to muszę, czy tego chcę, czy nie, wzmocnić po prostu te małpki. I przydałaby się jeszcze farma, proszę bardzo, małpi biuro wywiadu, czy czegoś klejącą bombę sobie kupimy.
Tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o zwykłe małpki, no to raczej nie muszę się po prostu tym przejmować. Double shot! Tak, będziemy strzelali dwoma takimi laskami cukierkowymi. 350, this projectile now act like boomerang. Aha, czyli to po prostu będzie biło jak boomerang. 35, to możemy sobie zwiększyć zasięg jeszcze bardziej. Dobra, to się przyda. Zobaczmy, jak to wygląda. The Cane Monkey throws the cane can harder. A, czyli po prostu mamy zwiększone obrażenia, spoko. Tutaj będziemy jeszcze mocniej uderzali tą laską dziwną. I wydaje mi się, że na 50. rundzie po prostu będzie ten boss. No zobaczymy, czy mówię, czy uda się to przejść, bo pamiętam, że te mody takie okolicznościowe, one były bardzo dziwnie zbalansowane, że do końca nie byłem pewien, czy muszę grać z double cash modem, czy bez double cash moda, może jakieś insta małpki potrzebuję, może jakieś jeszcze inne pomoce. Mówię, to jest wszystko takie troszkę chaotyczne tutaj. Dobra, czekaj, to grant gift. A, czyli on będzie mógł przyznawać gifty. Czyli te prezenty, które mamy tutaj. Spoko. Focus Shots 450 i jeszcze tą małpkę musimy sobie zwiększyć. Fiery Candy Cane. A, czyli po prostu niszczymy ołowiane balony i zadajemy obrażenia w czasie, tylko że to potrzebujemy na to 150 prezentów. W sumie czwarty tier jest bardzo fajny, bo uwaga, będziemy strzelali bardzo wolno, ale będziemy zadawali olbrzymie obrażenia, więc od razu ustawiam ciebie na mocny, zwiększam tobie jak najbardziej zasięg i mamy czwarty tier, tutaj 550. O, to jest umiejętność, którą właśnie dostaliśmy. Tutaj będziemy troszeczkę więcej bili, spoko, 64 tysiące mamy, to nie wiem, co ja powinienem już kupić. No dobra, kupię sobie mistrza bomby, niech będzie. I tutaj będzie się to zachowywało jak bumerang, no to tak naprawdę to jest jedyna rzecz, którą tutaj jeszcze potrzebuję. Tak patrzę, czy jakieś inne małpki się będą pojawiały, bo dostałem jakby informację, przeczytałem ją bardziej, że trzeba po prostu sprawdzać co chwilę, bo pojawiają się nowe małpki, ale powiem wam tak, jest 57 runda, na razie nic się nie dzieje. Może to jest wszystko przygotowane po to, żeby właśnie, wiecie, będę walczył z ostatnim bossem, ale muszę sobie wszystko ogarnąć, tutaj całą ekonomię i tak dalej, i tak dalej. Oho, i pojawił się, chwila, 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 o kurczę, czy ja w ogóle go zbiję? I wiecie co, właśnie sobie zdałem sprawę, że tutaj są strzałki i można zwiększyć <laughs> no, liczbę pozyskiwanych giftów. To niech biją, tak? Niech biją te moje małpki. Czy no powinno się może udać? Ile mam giftów? Kurde, za każdym razem ja sprawdzam, jaki jest boss i nie widzę tego. Ej, bardzo fajne designy, podobają mi się designy tych bossów. I połowa HP już została zbita. A, i cały czas tymi saniami, 3000, no coś tam sobie bijecie, ty też sobie coś tam bijesz, ale najważniejsze jest to, że ja nie wiedziałem, że tutaj można zwiększyć po prostu mnożnik na przykład giftów otrzymywanych. Increase the Xmas tree gifting drop rate. I na przykład będę dostawał więcej tego. You need, aha, potrzebuję po prostu więcej giftów. Dobra, to już wszystko rozumiem. Boss został pokonany, to jest najważniejsze, ale jeżeli będę potrzebował jeszcze jednej próby, żeby to zrobić, no to już wiem, że muszę się skupić na tym gift menu. Nie, no i zobaczcie, jaka jest różnica, jak mi gifty przyspieszyły. Ja pierdzielę, dobra, 3400 zbieramy może na to, albo tutaj gain gift per second, czyli na sekundę będziemy dostawali gifty, bazując na naszych totalnych giftach. Czyli tutaj mamy total gifts i im więcej będziemy tego mieli, tym więcej będziemy giftów dostawali.
Okej, <laughs> to jest fajne. A, i my dostaliśmy zapytanie, czy pokonaliśmy tego czekoladowego bossa. Tak, pokonaliśmy go, czekam na kolejnego. Okej, tylko że jak widzicie, te dialogi są bardzo, bardzo długie. I no co, chyba sobie to weźmiemy. Pyk, kupimy 7825. Elfy spawnujące, czekaj, spawns for the entire round, helping you. A, tylko że tego jeszcze nie mogę postawić. Wiecie co? Kupię sobie to, bo bardzo mnie ciekawi, czy rzeczywiście one będą respiły tutaj o wiele więcej tego. No i przydałby się ten bonus jeszcze, nie? Kupić za 2400 giftów. Plus mamy do wyekspienia jeszcze tutaj te 5 małpek. I mamy także 100 tysięcy i już wiem, co kupię. Po prostu to jest rzecz, która musi <laughs> być, bo ona jest dobra na takie zwykłe balony. A ja potrzebuję takich rzeczy na zwykłe balony. Tutaj jeszcze sobie postawimy ciebie. Chociaż nie, ja postawiłem chyba gdzieś małpią syrenkę. Ty, wydawało mi się, że ją stawiałem, albo nie. No dobra, miałem postawić i dlatego tak mi się wydawało. Także wy sobie tam bijcie, 3000 giftów potrzebujemy tutaj. I jeszcze, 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 co mi jest potrzebne tak naprawdę? A, gift menu. Wracamy sobie tutaj. 7000, 3400 giftów. No to chyba to zrobimy, no. Chyba to ulepszymy. I uwaga, pyk, mamy to. I gifty mam na minusie z jakiegoś powodu. Okej, nie wiedziałem, że to jest po prostu możliwe, ale no jest różnica, nie? Jak <laughs> szybko się teraz to generuje. I wiecie co? Zanim przejdziemy do kolejnej rzeczy, no to ulepszę sobie jakąś małpkę. With this guy in this town, no boss will dare to fight you. Aha, czyli po prostu mając tego gościa, żaden boss nas nie będzie chciał zaatakować, bo on będzie bił bardzo, bardzo wolno, ale jednocześnie, no, będzie, wiecie, one-shotował bossa, powiedzmy. No i wszystkie małpki właśnie dostały piąty tier, także są już przygotowane, chociaż wiecie co, kupię jeszcze sobie ten permanentny napój i może zacznę je boostować po prostu tym podkręcaniem. Crank, czyli będziemy mieli kolejnego bossa? No dobra, no poradzimy sobie z nim, tak? Jakoś. Właśnie, i jeszcze muszę wrócić do tej małpki Master Crafter, bo on będzie tworzył o wiele szybciej. Oj, o wiele szybciej będzie tworzył tutaj ten, jak to się nazywa? <laughs> Te mortary, które są nam potrzebne. I jeszcze muszę sobie postawić, o, na przykład takiego gościa na piątym tierze, chociaż to jest najgorsze miejsce, jakie mogłem postawić. No tutaj, w tym miejscu będziesz stał i ty będziesz stunował po prostu, o, Builder Spirit, dawaj, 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 dawaj. Bo on będzie stunował po prostu te balony, które są tutaj. I jak to wygląda? Połowa HP, już jest zbita 80. runda. Spokojnie, powinno się udać. I teraz jak ty bijesz? O 1000, 2000, dobrze. Jeszcze więcej będziesz tutaj bił. I uwaga, boss został pokonany, także 19 rund. W ogóle chyba się tutaj to zbagowało, bo powinniśmy mieć informację, kiedy dostaniemy, znaczy kiedy pojawi się kolejny boss, ale jestem prawie pewien, że ostatni boss, jeżeli chodzi o ten odcinek, pojawi się za 18 już rund, więc co ja mogę zrobić? Mogę tak naprawdę cały czas stawiać tutaj te małpki, żeby jeszcze szybciej po prostu to zrobić. I fajne jest to, że mamy rzeczywiście tą nową walutę, więc nawet jeżeli ja gram na double cash mode, no to mi tylko to w early pomaga, w tym sensie, że no jest troszeczkę lepiej. Także więcej, <laughs> Stawiam te, wiecie, najsilniejsze, te, które będą strzelały bardzo wolno. No bo jeżeli każdy z nich odda po jednym tym strzale, no to ten boss powinien po prostu zniknąć. O, co się stało? Ty, nagle niebo pociemniało, a ja sobie tutaj stawiam małpki. Tak, on w nocy zaatakuje. No to już ogarnąłem to. I wiecie, co jeszcze zrobię? Po prostu jak pojawi się ten boss, no to będę już używał, o, tych ulepszeń, ponieważ to daje mojej losowej małpce, a tutaj, że wszystkie wieżyczki będą po prostu w takim, wiecie, świątecznym nastroju i będą po prostu mogły atakować szybciej. Więc stawiam cały czas po prostu tych gości. Jeju, jak to zaczyna mi wszystko lagować. No ale trzeba wytrwać jeszcze ile? 8 rund. I mam nadzieję, że na tej setnej rundzie gra będzie działała troszeczkę lepiej, jak będzie jeden balon, bo serio, zaczęły się takie lagi, że ja nawet przestałem stawiać jakiekolwiek małpki, bo boję się, że mi gra skraszuje, bo na przykład będzie za dużo tutaj rzeczy, więc na ten moment po prostu skończymy. Resztę kasy wydamy na zboostowanie tych małpek. Oho, Krampus. Czy, czekajcie, didn't tell you not to try and save Santa. A, czyli nie mówiłem ci, żebyś nie ratował po prostu świętego Mikołaja i świąt. Proszę, pomóż mi, Flothar. Santa, a, on jest w worku. Właśnie, bo tutaj cały lore mieliśmy, że święty Mikołaj został porwany. Spokojnie, poradzę sobie. <laughs> I w ogóle każdy dialog mam po 3 razy z jakiegoś powodu. Nie wiem, o co chodzi, ale szykujemy się po prostu już na to. A, na 3 rundy. O kurczę, pojawił się. Nie no. <laughs> Jeszcze więcej. Jeszcze większy atak speed musi być. Oj, bo za chwilę grę popsuję, jak tak dalej będzie to wyglądało. I no powiedzmy tak, że wydaje mi się, że to wystarczy, żeby pokonać tego bossa. Jezu, co tu w ogóle się dzieje? Czekaj, czy on mi sprzedaje małpki? Mam takie wrażenie. A, on mi sprzedał większość małpek i zostawił tylko i wyłącznie... Nie, dobra, te cukierkowe są? Tak, tylko on jakoś je... <laughs> coś z nimi zrobił i nie mam zielonego pojęcia co, ale mi zniknęło. O, nagle się pojawiły. No. Czekaj, czyli on po prostu ukrył te małpki na jakiś czas i one wróciły silniejsze. O, i znowu ich nie ma. Dobra, i to jest pewnie związane z tą czaszką, że niektóre z moich małpek po prostu znikają. Okej, no to w takim razie, o, i widzicie, pojawiły się po raz kolejny. Dobra, i tak powinienem to przejść. Bardzo ciekawy pomysł, aż teraz żałuję, że pomijałem te dialogi. Tylko że jeżeli bym chciał czytać i tłumaczyć te dialogi, to ten film byłby ze 2 razy albo nawet 3 razy dłuższy. Więc chciałem się po prostu skupić na rzeczywiście tych nowych rzeczach, a wiadomo, że fabuła polega na tym, że o, zła małpka chce nam zabrać święta i musimy je uratować. Więc no, mam nadzieję, że uda się to zrobić, bo moje małpki gdzieś zniknęły, chociaż, o dobra, elfy tutaj biją. O, i znowu się pojawiły i 3, 2, 2,5.
<laughs> Jeden i dobra, mamy to. Boss powinien zostać pokonany. O, i dostałem nawet insta małpkę. Impossible. Tak, niewiarygodne, że udało się to zrobić. Czekaj. Impossible. Okej, jak pokonałeś moją najlepszą kreację? A, i po prostu jestem dobry. Dzięki za uratowanie mnie znowu, Flothar. Naprawdę wiszę ci przysługę. Tak, tak, tak. Wisisz mi przysługę. Może dałbyś mi jakieś ekstra prezenty pod choinką. Okej, oczywiście, że to zrobię. Dobra, dawaj mi, <laughs> stary, dawaj mi za to, że uratowałem święta, to dawaj mi więcej prezentów. Chociaż ich już nie potrzebuję. Czyli co, tak naprawdę to by było na wszystko? To znaczy, to by było na tyle? Bo myślałem, że coś jeszcze po prostu tutaj będzie. Jeszcze wiecie, co chcę zobaczyć? Czy na piaskownicy są te bossy dostępne, żeby po prostu sobie je zrespić? Tak, dobra, mamy. O kurczę, czyli było rzeczywiście trochę tutaj tych... Chwila, 40 runda. Albo nas jakbym setną, pyk. I pojawia się rzeczywiście tutaj ten boss. No, także dużo balonów zostało dodanych. Szczerze, bardzo fajne. Tylko no, na samym początku było trudno i nie wiedziałem o tym, że trzeba stawiać elfy zamiast na czwartym tierze, to na trzecim. I dzięki temu udało się uratować święta.